Katarzyna Poluchowicz, zapraszam na nowy sezon Punktu Widzenia. Program od dziś w nieco zmienionej formule, bo rozmawiać będziemy na różne społeczne tematy, nie tylko o polityce, ale również o gospodarce, nauce i między innymi medycynie, ale także kulturze. A dziś zaczynamy od rozmowy na temat, jak rozwój nowoczesnych technologii wpływa na możliwości leczenia nowotworów. Moimi Państwa gośćmi są doktor nauk medycznych Robert Wojsław, specjalista chirurgii ogólnej i onkologicznej, zastępca ordynatora oddziału chirurgii onkologicznej Wojewódzkiego Szpitala Specjalistycznego. Witam pana bardzo serdecznie.
Dzień dobry.
I pan doktor nauk medycznych Tomasz Waśniewski, specjalista ginekologii i położnictwa, ginekologii onkologicznej, ordynator oddziału klinicznego ginekologii onkologicznej również w Szpitalu Wojewódzkim w Olsztynie. Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry, pani redaktor.
Panowie, to nie science fiction, to już rzeczywistość i również rzeczywistość dotycząca naszego regionu na Warmii i Mazurach. Roboty wykorzystywane są w leczeniu, w operacjach, między innymi nowotworów. W pana przypadku, panie doktorze, pan pomaga pacjentom z nowotworami jelita grubego.
Jelita grubego.
To przełom w leczeniu tego typu nowotworu?
Tak, to jest poprawa efektów leczenia, ponieważ ta metoda umożliwia wykonywanie precyzyjnie operować w trudnych anatomicznie przestrzeniach. Chodzi głównie o miednicę mniejszą, zwłaszcza w przypadku nowotworów, które dotyczą początkowej części odbytnicy.
Ale mówimy o tym, że to jest przełom. Czy to jest przełom w dotarciu, w możliwości dotarcia do nowotworu, który trzeba po prostu usunąć?
Można tak powiedzieć. W przypadku klasycznych operacji i takiej właśnie lokalizacji nowotworu zabiegi kończyły się często brzuszno-kroczowym odjęciem odbytnicy i wytworzeniem sztucznego odbytu. W laparoskopii ten zabieg nie był łatwy i polegał na wykonaniu tej resekcji z dostępu kroczowego i brzusznego. W przypadku robota, którego używamy, można to zrobić wyłącznie z dostępu brzusznego.
Panie doktorze, pan pomaga pacjentkom z nowotworami ginekologicznymi, ale nie wszystkimi. Przede wszystkim robot jest wykorzystywany w leczeniu raka jajnika, macicy.
No, chcielibyśmy, żeby zakres operacji robotowych był stale poszerzany. Operujemy raka endometrium, czyli raka błony śluzowej trzonu macicy, z powodu tego, że jest to jedyna procedura, która jest w tej chwili refundowana przez Narodowy Fundusz Zdrowia, natomiast możliwości technik robotowych są zdecydowanie szersze. Tu cały czas czekamy na poszerzenie panelu badań, przede wszystkim o endometriozę głęboką i to będzie, mam nadzieję, Kolejna procedura, którą przy pomocy robota będziemy mogli robić.
Ale teraz jeszcze rak jajnika, rozumiem, jest możliwy do leczenia tą metodą?
Rak jajnika w chwili obecnej nie jest refundowany przez NFZ w Polsce, natomiast nowotwory jajnika próbuje się operować przy pomocy technik robotowych, również mięśniaki macicy, również torbiele jajników, również operacje uroginekologiczne w tym zakresie.
Nie w naszym szpitalu w Olsztynie.
Natomiast jedyną procedurą, dla której w tej chwili NFZ stworzył warunki do realizacji projektu, jest właśnie rak trzonu macicy.
Ja chciałabym pokazać naszym widzom w tej chwili, jak wygląda operacja z użyciem robota w Państwa szpitalu. Panie doktorze, można powiedzieć, chirurg nie stoi nad pacjentem, bo chirurg siedzi przy czymś, co przypomina bardziej komputer. Czy robot w takim razie jest przedłużeniem tylko rąk chirurga?
Przedłużeniem <clears throat> jak najbardziej, bo wszystko, co wykonują ramiona robotyczne, są właśnie odwzorowaniem ruchów operującego chirurga. Natomiast dzięki technologii, która tam jest implementowana, mamy możliwość operacji z bardzo bliska, w małych przestrzeniach, ponieważ i te narzędzia nie drżą, ponieważ jest układ redukujący praktycznie do zera drżenia oraz optyka, która daje nam możliwość obserwacji w trybie 3D.
No, niedrżące ręce chirurga to podstawa, czyli można powiedzieć, że nawet jeśli panu zadrżałaby ręka przy komputerze, to temu robotowi jednak ta ręka nie zadrży.
Tak, końcówki robocze nie drżą w ogóle, także można spokojnie operować blisko wrażliwych struktur anatomicznych.
Panie doktorze, a proszę powiedzieć, w przypadku operacji wykonywanych przez pana, ale również przez pana, na ile to oszczędza pacjentki? Przecież mówimy o leczeniu nowotworów, czyli o takich operacjach, które zwykle są skomplikowane i po nich długo dochodzi się do siebie. Czy ta operacja z użyciem tak nowoczesnych narzędzi oszczędza i szybciej się zdrowieje?
Pamiętajmy o tym przede wszystkim, że w onkologii najważniejsza jest precyzja cięcia. My musimy uzyskać margines zdrowych tkanek do tego, żeby mówić o wyleczeniu pacjenta. I robot takie warunki nam daje. I zarówno pod względem wizualizacji, doskonałej wizualizacji najmniejszych nawet drobinek nowotworu, ale przede wszystkim również precyzji takich narzędzi.
Możliwości operowania pacjentek przy pomocy chirurga, przy pomocy robota, to przede wszystkim możliwość operowania z bardzo niewielkich nacięć. Tak naprawdę 4 ramiona robotowe to nacięcia skóry po 7 mm, czyli 4 nacięcia po 7 mm, jedno dojście narzędziowe niewiele większe, więc dolegliwości bólowe pacjentek po operacjach robotowych
Czyli mówiąc naszym językiem pacjentów, mam 4 dziurki w brzuchu, a nie jedno wielkie cięcie.
i to 7-milimetrowe dziurki, czyli bardzo niewielkie, precyzja robota, precyzja ruchów robota, które są włączone w samą technikę robotową, pozwala nam właśnie z tych 4 niewielkich nacięć zoperować naprawdę poważne zabiegi operacyjne.
Panie doktorze, a na ile ta technologia pozwala zwiększyć szanse na zachowanie życia pacjentek?
Tak jak powiedzieliśmy, precyzja operowania w onkologii to podstawa. Jeżeli jesteśmy w stanie bardzo precyzyjnie, pod kontrolą wzroku zoperować każde ognisko nowotworu, które znajdujemy w miednicy mniejszej, to oczywiście rokowania dla pacjenta są większe. W tej chwili już są badania, które pokazują bezpieczeństwo w zakresie 5-letnich przeżyć operacji robotowych i ono wydaje się w chwili obecnej być wyższe niż operacji nawet laparoskopowych czy w zakresie chirurgii otwartej. Zabiegi chirurgiczne w chirurgii otwartej, w mojej specjalności do niedawna, rak trzonu macicy jest nowotworem dotyczący przede wszystkim otyłych pacjentek. To są bardzo
Trudne operacje.
duży zakres zabiegu, duży zakres otwarcia jamy brzusznej, w związku z tym problemy z gojeniem. W tej chwili tak naprawdę okres hospitalizacji pacjentek po operacji skracamy do 2-3 dni, co przy technikach tradycyjnych było praktycznie niemożliwe.
Panie doktorze, proszę powiedzieć, czy z użyciem robota można operować pacjentów, którzy mają inne choroby, którzy mają choroby przewlekłe, którzy są starsi, którzy z jakichś powodów być może nie mogliby przejść tradycyjnej operacji?
To jest urządzenie uniwersalne. <clears throat> Można nim operować praktycznie wszystkie narządy w obrębie jamy brzusznej. Natomiast w polskich warunkach jesteśmy limitowani refundacją Narodowego Funduszu Zdrowia, która w przypadku chirurgii onkologicznej dotyczy jedynie jelita grubego i odbytnicy.
No ale nie dotyczy wieku, czyli nie ma ograniczenia wieku, prawda?
Potencjał oczywiście nie ma żadnego ograniczenia. Ta metoda ma takie ograniczenia, jakie są ograniczenia, jakie mogą być ograniczenia do leczenia operacyjnego.
Proszę powiedzieć, bo rozmawiając z pacjentami, jedni są zachwyceni nowoczesną technologią i nie mogą się doczekać, jeśli czekają na operację, na to, czy to właśnie oni będą mogli stanąć w tej kolejce do operacji z wykorzystaniem robota, ale są też tacy pełni obaw, że jednak to jest robot, a nie człowiek. Czy rzeczywiście są tu jakieś uzasadnione obawy?
Nie ma. Nie ma, bo tą procedurę od początku do końca wykonuje człowiek. Ramiona robotyczne są tylko jego przedłużeniem jego rąk i polepszeniem jakby jakości, precyzji operowania w trudnej okolicy.
A proszę powiedzieć, bo mówiliśmy o tym, że sam pan powiedział, że badania dowodzą, że przeżywalność jest lepsza po takich operacjach, ale bardzo istotną kwestią w przypadku nowotworów ginekologicznych jest na przykład zachowanie płodności. Czy używanie robota w operacjach właśnie nowotworów ginekologicznych pozwala lepiej albo w ogóle zachować płodność pacjentek?
Oczywiście precyzja, o którą cały czas podkreślamy, jest decydująca, natomiast w przypadku nowotworów trzonu macicy niestety jest to zazwyczaj połączone z utratą płodności. Nie można urodzić dziecka nie posiadając macicy, a podstawową metodą leczenia w takich sytuacjach jest usunięcie narządu rodnego. Tutaj wracając do naszego pytania, robot daje nam szansę zoperowania pacjentek, które kiedyś bardzo ostrożnie byśmy kwalifikowali do zabiegów. Mówimy to przede wszystkim o takich pacjentach w ogóle operacyjnych, mówimy przede wszystkim o pacjentach z bardzo dużym BMI, czyli z dużą nadwagą.
W ogóle operacyjnych.
To technicznie był duży problem w laparoskopii, to technicznie był duży problem w operacjach otwartych. Robot większość z tych problemów nam redukuje, zmniejsza, umożliwiając operowanie pacjentek, których kiedyś mielibyśmy duże problemy.
Rozwiązuję.
Tak jak mówię, większość naszych pacjentek to pacjentki z dużą otyłością i możliwość wykonania pełnego zabiegu onkologicznego z pełnym stopniowaniem onkologicznym jest dla tych pacjentek podstawą wyleczenia.
No widać, że rozwój technologii bardzo mocno wpływa na to, jak lepiej możemy być leczeni i szybciej wychodzić ze szpitala do domu. A na koniec proszę powiedzieć, jak panowie widzą przyszłość robotyki w polskiej medycynie, w medycynie u nas? Wydaje się panu, że może stanie się powszechna. Dążymy do tego, na razie mówimy o dosyć ograniczonej liczbie możliwości zabiegów, ale czy dojdziemy do takiego etapu, że te roboty będą wykorzystywane powszechniej?
Na pewno tak się stanie. Takie jest oczekiwanie społeczeństwa. Wszyscy oczekują dobrego leczenia i zwykle jesteśmy porównywani, porównujemy się do medycyny amerykańskiej. Tam ten system został wprowadzony w 2001 roku, dotyczył tylko prostaty, a obecnie praktycznie każdą procedurę można zoperować właśnie w Stanach Zjednoczonych tą metodą.
O wykorzystaniu robotów w leczeniu nowotworów mówili moi Państwa goście, doktor nauk medycznych Robert Wojsław i doktor nauk medycznych Tomasz Waśniewski, obaj panowie lekarze specjaliści z Wojewódzkiego Szpitala Specjalistycznego w Olsztynie. Pięknie dziękuję za tę dawkę wiedzy.
Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.
Państwu dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.